Marzeń, o które warto walczyć, radości, którymi warto się dzielić, przyjaciół, z którymi warto być i nadziei, bez której nie da się żyć. Podopieczni Stowarzyszenia Prosalute. Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie Wam spokój i radość. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia daje Wam siłę, a nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy obdaruje Was pomyślnością i szczęściem. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Pozdrawiam, Rafał Supiński.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, na ten nowy rok. Sypnę po wos łowsa ziorkiem z nadchodzącym nowym rokiem. Niech ze ziorka rośnie miarka za każdziućkim siewcy krokiem. Co byście mieli telo wołków, kielo w płocie kołków. Co byście mieli telo cielicek, kielo w lesie jedlicek. Co byście mieli telo łowiecek, kielo w kopcu jest mrowiecek. Co by były konie zbrojne, co by były krowy dojne, co by były hrube kłosy, co by nikt nie chłodził bosy, co byście mieli telo chleba, kielo wam trzeba, ale nade syćko, co byście byli weseli, jako w niebie janieli. He, he!
Potrzeba nam ciepła, potrzeba miłości, by świat stał się lepszy, a ludzie by prości, zwyczajni się stali. Nie trzeba podejrzeń, należy zaufać. Tak, brakuje nam bliskości, miłości, uścisków, przytuleń. Może ten czas nadchodzący, czas świąt i czas Nowego Roku sprawi, że znowu będziemy blisko siebie. To, nad czym pracuje Stowarzyszenie Prosalute. Życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender And mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Życzymy Wam wesołych świąt!